Widzowie, w dzisiejszym odcinku przyszła pora na to, żeby porozmawiać z Palionem i z Yetim, bo akurat oni są na serwerze, o tym, co ostatnio odkryliśmy. Wezmę ze sobą oczywiście wszystkie książki z dnia wczorajszego i po prostu z nimi mocno porozmawiamy, bo jak wiecie, dzieją się dymy, na które nie byliśmy przygotowani i prawdopodobnie może dzisiaj dowiemy się też czegoś nowego, ponieważ mam zamiar z nimi odwiedzić bibliotekę, ale już tak obszernie tam wszystko zobaczyć, no bo skoro w szpitalu znaleźliśmy takie informacje, to może w bibliotece też coś jest, co ostatnio przeoczyliśmy, więc musimy to koniecznie sprawdzić. Na samym wstępie łapeczka, subskrypcja, subskrypcja drugiego kanału również to jest podstawa i wpadajcie na Instagrama, bo tak, <laughs> was o to proszę. Dobra, więc możecie wpaść i możecie napisać w komentarzu, jak wam minął dzień, czy dostaliście jakieś oceny, bo ja na przykład wiem to, że niektórzy dostają na przykład z was bardzo dobre oceny, bo na przykład oznaczacie mnie na Instastory pod na przykład jakimiś tam postami albo relacjami, gdzie na przykład chwalicie się, że dostaliście piątkę. No i oczywiście bardzo wam za to gratuluję. Wpadajcie też na Palion Style'a, bo tam są właśnie takie bryloki, nie tylko takie, ale na takich możecie się skupić. Możecie kupować właśnie takie bryloki mnie, Pawełka, macie też jeszcze wszystkich innych członków Palionowa, więc serdecznie tam zapraszam. No i też wyszły te bluzy zielone od Paliona, więc możecie też je kupować, one są mega koks, więc zapraszam serdecznie do kupna. Dobrze, rozpoczynamy ten sowity materiał. Idziemy oczywiście najpierw do Yetiego, bo jestem w sumie nawet ciekaw, co tam u niego. Dawno go nie widziałem tak w sumie na swoim odcinku, więc miło by było zacząć to jakąś sowitą, że tak powiem, pogawędką na te jakieś solidne tematy, a więc wbijamy i mówimy siema Yeti.
Siema Deyv.
Powiedz mi, stary, co jest w skrzynce podpisanej ważne?
Dwie książki.
Okej, no to ja w takim razie w twoje księgi nie będę zaglądał, ale za to pozwolę ci dzisiaj zaglądnąć do moich, ponieważ ostatnio... O, w ogóle tu masz donatorów, ale ci siana powysyłali. Ja nie mogę, mocno.
A pa nawet kto tu jest.
Lamimy, witamy! No mocno, mocno.
Uuu.
Nieźle, chodź stary, chodź, nie siadaj tak. A tam jest top donator, tak? Ten tutaj, to jest top donator.
Nie, to jest gościu, to jest w ogóle fajna historia, bo słuchaj, dobra, opowiem ją, bo ona jest serio, bo ona jest fajna.
To dawaj. Okej. No.
Powiedziałem na live'ie, dlaczego, bo było coś z numerem 7 i powiedziałem, dlaczego lubię numer 7 i to była pierwsza osoba, która odpowiedziała, dlaczego go lubię, bo Cristiano Ronaldo i stwierdziłem, że musi być zapisany.
No. Okej. Ja!
Tak, stary, no.
Ja! Ej, z mocą myślałem, że jakaś, nie wiem, że jakiś kurde szczęśliwy dzień.
No, nie, nie, nie.
Okej. Słuchaj, ostatnio, że tak powiem, oddymiło się, ponieważ tak, byłem <laughs> w szpitalu, tam na Palionowie i szukałem rzeczy odnośnie po prostu Herobrine'a mojego i znalazłem ciekawe artykuły, które chyba ci pokażę, nawet na pewno ci pokażę.
<laughs> Ty miło. No.
Zobacz to, zobacz to. To są takie dane, wiesz, podstawowe niby dane, wszystko spoko, nie ma tam...
Dane pacjenta.
No widzisz, takie wiesz, takie podstawowe rzeczy, prawda? Takie, że można by powiedzieć, ale zobacz na ostatnią linijkę tej książki, co tam na dole pisze. Widzisz, tam jest coś takiego, takie... No, że...
Ta poufne zostały ukrytne.
Aha, no właśnie i...
A, widzę, jest literówka tutaj. O to ci chodzi. No faktycznie jest literówka, zobacz.
Synek, jaka literówka? Tu chodzi o akta poufne, a nie jakąś literówkę.
No co?
Co ja jestem, Mister Polska?
A, No dobra, ale nie możemy patrzeć na takie akta, bo one są poufne.
Żeby... No niby tak, ale słuchaj, ja ten poufny akcik właśnie mam w dłoni i powiem ci, że tutaj są ciekawe informacje.
Co?
Nie możesz tylko tego powiedzieć na...
Skąd ty go masz?
Tylko nie mów tego na policji, bo pójdę siedzieć. Dobra, a więc tak.
<laughs> Na pewno nie powiem.
<laughs> No i git, zobacz, tutaj są takie poufne informacje. No i dzięki nim stwierdziłem, że powiem wam o tym i razem wyruszymy w podróż szukania dalszych informacji odnośnie małego Herobrine'a. Bo trzeba tą zagadkę rozwikłać. Kim on jest, co on robi, co ten. I zobacz, tam jest nawet info o tym portalu, dwie strony dalej tam. Tam się, kurde, oddymia nieźle, nie? To jest naprawdę mocna rzecz. Przeczytałeś to?
Jezu, on jest opętany?
<laughs> Widzowie, Yeti jest chory, jak słyszycie. Yeti jest poważnie chory. Napiszcie serduszko w komentarzu zdrówka dla Yetiego, bo jak słyszycie, no za dużo chyba po prostu wychodzi z domu.
<laughs>
Chyba to jest tego powód, że tutaj jest taki przeziębiony.
Chyba tak.
No dobra, no i słuchaj.
Masakra.
Stwierdziłem, że dzisiaj polecimy odważnie dość do wieży, gdzie jest biblioteka, bo ja tam myślę, przeoczyłem kilka rzeczy, ale w trzech przeszukamy je idealnie. Chodź za mną.
Gdzie jest biblioteka?
Biblioteka w twoim zamku starym, nie pamiętasz? Tam masz bibliotekę.
Do tego lecimy?
No, tam jest największa.
O ja, jak ja tam dawno nie byłem.
Tam jest największa biblioteka i tam są naprawdę tak sekretne informacje, zawsze one pomagały, więc mam nadzieję, że teraz też coś tam znajdziemy, ale najpierw pójdziemy po największego rapera w Polsce.
No pewnie, że tak.
O kurde, czekaj, spadłem.
<laughs>
Czyli po Paliona.
Palion!
Zielone, zielone, to przestarzałe już jest, teraz wychodzi dwójka, zielona, z tego dem.
Dym, dyry, dym, dym wychodzi.
No, słuchaj.
Siema, Śnieżek.
Elo, elo. A co, mnie nie powitasz? Kurde.
No bo jesteś żaba.
Słuchaj, dzisiaj jesteś nam potrzebny.
Siema!
<laughs> Dzisiaj jesteś nam potrzebny do śledztwa. A mianowicie śledztwo polega na tym, że przejrzymy dokładnie takie, wyciśniemy gąbkę do 100% z biblioteki od Yetiego. I jesteście mi w tym potrzebni, ponieważ ty jako właściciel...
Czyli czytamy książki dzisiaj. Nie.
No, ale szukamy, a nie trzeba bardziej nie! Nie książki, a informacji, a może bardziej zagadki, a może jakieś podpowiedzi. Odnośnie tego, kim jest Herobrine, ja ostatnio znalazłem kilka faktów. Zobacz to. Czekaj, to są dane poufne ze szpitala. Nie możesz tego nikomu pokazywać, a szczególnie o 3:00 w nocy. Rozumiesz to?
Oczywiście, że tak, bo dane są poufne i nie można.
A jeżeli są poufne, to nie można ich pokazywać. To jest chyba raczej oczywiste.
Dziecko od narodzin
Dawaj.
Ale właśnie nam je pokazałeś.
wykazywało dziwne rzeczy.
No tak, ale to wiesz, o co chodzi.
Dnia pierwszego na obserwacji zniszczył łóżko. Jego ciało rośnie w niespodziewanie
Cześć to.
To niebywałe.
szybkim tempie.
Ej, umiecie tak zrobić?
Potrafi rozumieć pojedyncze słowa, co nie jest normalne u dzieci.
Ha.
Dodatkowo mama dziecka wypisała syna na własne żądanie, nie chcąc udzielać dalszych testów
Nie. Czaisz to?
Nie mogę w to uwierzyć.
obserwacyjnych.
Nie no, chciałem tak mówić, ale tym moim głosem to nie ma
Podejrzewamy.
Podejrzewamy, że dalsze obserwacje mogłyby
totalnie sensu.
D.
wykazywać
To nawet nie brzmi
Dave.
prawdopodobieństwo opętania
dramatycznie.
Dave.
bądź zmienienia się w innego człowieka.
Bo trzeba muzykę. Dum dum.
Zapamiętajcie to. Radzimy
Dum dum.
Cin, cin, cin.
uważać tego Herobrine'a i pod żadnym pozorem nie pozwalać mu zostawać samemu.
Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum dum dum. Dum dum dum.
A on cały czas zostaje sam, nie?
Dnia 13.12.2048 Otworzył portal.
Dum dum dum. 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 Dum dum. Dim. Tum.
Nie wiemy, jak sprecyzować jego działanie.
Tum, tum. No właśnie.
Jego moc została dodana do kartoteki. Co przeczytałem nie tak w takim całym tym?
No właśnie. Że tą kartotekę musimy znaleźć. Czaisz to i ogólnie jakiś tip.
Nie, co przeczytałem nie tak?
Aha, nie wiem co.
<chuckles> Powiedziałem 2048 rok.
A kiedy?
<chuckles> Dobra, zobaczysz
<laughs> Skupiłem się na efektach dźwiękowych, naprawdę tego nie słyszałem.
Ja też.
Ale dobra, chodźcie, chodźcie, pójdziemy w tym momencie zobaczyć, tak, ale mega cicho!
podczas montażu.
Cicho musimy pójść. Zobaczyć, czy mały Herobrine i Palionka są w domku, albo po prostu Steve, żeby zobaczyć, czy jesteśmy bezpieczni i wtedy po cichaczu lecimy, więc przygotujcie sobie elytrę, fajerwerki, żebyście mieli po prostu pod kapcią.
Mam, mam.
No i po prostu polecimy szukać informacji dalej, ponieważ mam wrażenie, że możemy tam coś znaleźć z tego względu, jak ty szybko poleciałeś, Yeti, co jest? Z tego względu, że po prostu wiesz, no to jest biblioteka, tam są informacje i tam się może dowiemy coś o tym ustrojstwie, no tym, o tej aureoli, która świeci po prostu nad domem. Nie wiem w sumie, jak my ich nazywamy.
I to wygląda jak aureola w sumie, no.
Ej, w sumie fajnie to wygląda.
No, jak aureola.
No, tylko że jak się bliżej podejdzie, to już nie wygląda tak dobrze, bo wygląda tak, no nie za dobrze.
Tak się pojawia dziwnie, co jest?
Tak, to nie za dobrze wygląda. Dobra, a czekajcie, cicho, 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 sprawdzimy, czy oni są w domku w ogóle. Ej, są. Są chyba, czekajcie. Są, siedzą, Palionka se siedzi, dobra. Ej, słuchajcie, ja myślę, że... Kurde, Palion, no ale to się ukrywaj trochę, no!
O właśnie. Było blisko, było
A
Ukrywaj się trochę!
blisko.
faktycznie, faktycznie, faktycznie.
Dobra, są.
No shift!
Po prostu są.
A gdzie Steve?
Nie ma znowu Steve'a, ty. Ja nie wiem, dlatego po prostu totalnie nie rozumiem. Oni są jakoś, nie wiem, w kurde jakiejś, nie wiem, pokłóconej atmosferze. W każdym razie, bierzcie fajerwerki, skoro oni są w domku, nie pokazujmy im się, nie mówmy nic do nich, po prostu lećmy do miejsca wskazanego, czyli do wieży od Yetiego i tam sprawdźmy, czy są jakieś informacje.
Tak jest, szefie.
Jazda! Za mną! Za mną!
Gdzie to było?
Za mną, za mną, za mną!
Za mną.
Za mną, boys!
Czemu nie za mną?
<clears throat> No to za tobą, dawaj, prowadź.
Nie no, może być za tobą.
Lecimy za tobą, bo jesteś pierwszy.
Masz więcej subów.
No to w sumie mam pierwszeństwo, no dobra.
<laughs>
<laughs> To mam pierwszeństwo, no dobra, no to panią powinien lecieć pierwszy, mam pierwszeństwo.
<laughs> <chuckles> Prowadźcie.
Dawajcie, dawajcie, to już niedaleko. Okej, wyłoniła nam się jak po prostu z jakiejś krainy czarów. Piękna wieża, dobra. Lądujemy, lądowanie, airplane!
Jej!
Cyk, gdzie jest palion?
Lecę, lecę. Tylko ja nie
Palion?
Gdzie?
wiem, wy marnujecie 20 fajerwerek na ten lot, nie?
Stary, ale ty chyba <laughs> poleciałeś nie w tą stronę.
Nie, no lecę przecież.
<laughs> A palion teraz na Jetowicach. O jaką wieżę ludzi.
No dobra, ile fajerwerek zużyliście?
<laughs> Cześć.
No nie wiem. Cześć, no.
No właśnie, a ja dwie albo 3.
Ale słuchaj, czy my musimy oszczędzać? Panowie, szanujmy się.
Pewnie, że tak, powinniśmy.
No dobra.
Dobrze, idziemy do biblioteki czytać książki, lektury.
Idziemy, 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 lektury.
Kocham bibliotekę.
Szukać, szukać, szukać. No co ty robisz? No ty kurde. Nie będę cię wyzywać, bo ale mnie podniosłeś ciśnienie. Dobra, idziemy, idziemy. Idziemy na dół, dół, dół. Bo ja mam wrażenie, że ja tutaj przeoczyłem.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Przeoczyłem kilka. Zepchnąłeś go? A, zniszczyłeś mu, okej.
Nie, Yeti jest strasznie dziwny ostatnio.
Jesteś po prostu niekulturalny. Dobra, a
Ostatnimi czasy Yeti jest strasznie dziwny.
więc tak.
Skrzynka! Nie jestem dziwny!
Skrzynka? Aha, że to.
No ale nic w niej nie ma.
Okej. Ej, tu w ogóle...
Dobrze.
Ej, tam tego nie było.
Czego?
Tego... Ała, no ale...
Było, było.
Kurde, typie! Dobra. Ej, tu są trzy książki, czekaj, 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 czekaj.
O! Ej, do góry!
Faktycznie tego nie było.
Yeti, musisz iść do góry szybko.
Ale dlaczego?
Do góry, idź do góry.
Ale dlaczego?
<laughs>
Ale czemu musi iść?
Idź do góry, Yeti.
Ale czemu? No nie,
Yeti, idź do góry.
No czekaj.
no nie rób mu tego!
Yeti!
Palionowy!
Ale co? No
Palionowy!
Do góry!
idę no.
No i co teraz?
Zostań tam.
Co?
<laughs> Okej, to jest takie sekrety dla nas teraz.
A czemu? To moja biblioteka.
Ale to nasze informacje. <laughs> Haha, dobra, czytamy. Dawaj, ja biorę tą. Dobra, a ty bierz inną.
A to.
Kurde, ja nic nie mam, mam pustą książkę, totalnie pusta. A ty?
Ja mam... Nie rozumiem tego.
Pokaż to. Portal do krainy Yeti. Aha, bo tu są... To będą chyba wszystkie książki po prostu jakieś związane z takimi tymi. Pokaż, a w tej drugiej co było? Było coś?
Też nie rozumiem, ale szukam następnej jakiejś.
A też mi daj. Portal do Endu poradnik. Ej, no to jest szansa, że my znajdziemy tą do tego portalu. To ta jest pusta, ta jest w ogóle totalnie pusta.
Nic.
No dobra, ej, portal do krainy Yeti, no to pamiętam, no my tam byliśmy, ale nie rozumiem tych X-ów. Może po prostu, że to już jest stare i nieaktywne. Portal do Endu to poradnik, no do tego nie musimy czytać, no przecież mamy, kurde, portal do Endu obcykany, myślę. Dobra, <clears throat> idziemy dalej. Czekaj, bo tu na pewno coś jeszcze gdzieś jest. Yeti, twoje zadanie na teraz to znaleźć tutaj coś dalej, bo ja tutaj może coś przeoczyłem.
No.
Ty musisz znaleźć, co ja mogę tutaj przeoczyć.
Może tutaj.
Gdzie? Nie, no tam to już nie jest biblioteka, nie? To.
Czekaj, może u góry? Nie wiem.
Nie tędy droga do kariery chyba. Ale czekajcie, bo ja chyba nie byłem za tymi drzwiami. Tu, czekajcie, coś tu jest?
Od kiedy tu są drzwi?
Ej. Ty.
O kurde, tu jest jeszcze...
<laughs> O kurde, ale to jest lektury!
Dobra.
Panowie! Czytamy. Dobra.
Ja nie mogę, jakie długie!
Portal do Netheru, wydanie pierwsze.
Ale...
No to też nie, to do Netheru to my nie szukamy, my szukamy, kurde, stricte do tego.
Trzymaj.
Co to jest?
Mam!
Masz? Ale to czekaj, to zanim ja przeczytam jeszcze, co ja mam.
Mam!
Portal do Zasiedmiogórogrodu. Zasiedmiogórogród jest zwykłym królestwem. Żyje w nim wielu mieszkańców, znajduje się tam wiele domów mieszkalnych. Przy głównej ulicy rosną wysokie palmy, na wzgórzu znajduje się zamek królewski, obecnie króluje tam król Artur. Dobra, nie będziemy tego czytać. Jezus, ile tu jest stron odnośnie tego, dobra. Ja walę. Dobra, a ty co masz?
Tu masz.
Co to jest? Portal do nieba. Ha, jakieś kordy. O kurde, to już totalnie nie wiem, o co chodzi. Dobra, a ty co masz? Delfinek?
Nie chcesz tego widzieć.
A ty czekaj, bo tutaj...
Jaki delfinek!
<laughs> Tu coś jeszcze jest, a tu jest puste.
<chuckles>
Okej, dobra.
Jeszcze tu jest, ale to czytałeś?
No to... No nie, no tak, to jest do Netheru, no.
Tak, chyba tak. Dobra, masz, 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 ja nie chcę tego czytać.
Dobra, no to ja czytam w takim razie. Portal Herobrine'a. O jest! Ty faktycznie! Portal otwiera się za pomocą słów śmierć, kościotrup, mama, trup, trumna. Wypowiedziane przez odpowiednią osobę. Ty. Kto jest odpowiednią osobą?
No, przecież młody.
Może ja.
Albo młody, albo może Yeti. Yeti.
To ja.
Nie no, Yeti na pewno nie, przecież to młody powiedział jak pierwsze jego słowa.
To są, ja nie byłem przy tych pierwszych słowach, to są jego pierwsze słowa? Śmierć, kościotrup, mama, trup,
No.
Tak, to były jego
trumna?
No.
pierwsze słowa, no.
Oh my god. O Boże, no dobra, ale w sumie sprawdźmy to, czy Yeti jest w stanie Dobra, Yeti, sprawdźmy, czy... Może jesteś taką...
Na pewno jestem, pewnie, że jestem.
Myślisz, że to otworzyć?
Dobra, otwierajcie drzwi.
Nie ma jak. <laughs> Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Lecimy. Walić to, albo dobra, zamknij, dobra. Jesteś kulturalny, git.
Up, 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 up.
Zobaczmy, czy jesteś w stanie, bo skoro mówisz, zobaczmy, bo Yeti w sumie, no pamiętasz twój świat, no Yeti w sumie ty żeś tam otworzył portal.
Yeti, no napraw tą drabinę!
No, gdzie mam to naprawić?
No drabinę napraw, Yeti!
Czemu tu nie ma drabiny? Czemu tu nie ma drabiny? Kto to jest, kurde?
Yeti!
Dobra.
Marek Mostowiak, dobra, dawajcie.
<laughs> Dobra, idę.
<chuckles>
Ej, nie da się. Czekaj.
Da się.
Aaaa!
<laughs>
No przecież nie wytrzymam zaraz.
Ja to...
Ale leście, no błagam was.
No i ta drabina!
Palion, a to ty nie mówiłeś o oszczędności fajerwerek?
<laughs> Ej, no właśnie. No nie da się.
Dave!
No błagam, za pierwszym razem tu wbiłem.
<laughs>
<chuckles> Możesz tej no.
O, no jeszcze Dave.
Jest, dobra, jestem.
O.
Ej, wszyscy naraz byliśmy, dobra. Chodźcie jak najszybciej na Palionowej. Dobra, teraz ten, kto zużyje mniej fajerwerek, wygrywa. Ale tak totalnie.
Dobra.
Musimy do domku Steve'a dolecieć. Do domku Steve'a i Palionki. Dobra, raz, ja zużyłem jedną, dobra.
Ja też jedną.
Zużyję drugą na lepszą podróż. Dobra. No ja lecę na dwóch. Ja dolecę na dwóch, jestem tego przekonany w 100%. Wy jesteście lamusami, zużyjecie jeszcze trzy. A ja?
Nie, ja na razie jestem na jednej.
No dobra, ale na jednej na pewno nie dolecisz, a na trzech, znaczy, a na dwóch to ja już na pewno dolecę, a na jednej ty nie dolecisz. Ej, no dobra, Yeti, ale ty zużyłeś już jakieś 8.
Kiedy jest?
Nie, dwa, to teraz jest druga, teraz jest druga.
<chuckles> Tak, na
No o czym ty mówisz?
I
pewno, tak,
No
do domu
tak.
co ty gadasz, stary?
Steve'a, i do domu Steve'a. Do domu Steve'a, tak?
No tak.
Jestem, dwa zużyłem, przysięgam, przysięgam, na początku jedna i po prostu, bo ja zrobiłem tak, że wziąłem jedną, lecąc do góry i podleciałem na dół, żeby mieć większą prędkość i teraz zużyłem drugą.
No dobra.
Spokojnie, Yeti, spokojnie, spokojnie.
Dobra, lądujemy.
Nie stresuj.
No bo się zestresowałem, chłopaki.
Słuchaj.
<laughs>
Zobaczmy, czy jesteś tym. Zobaczmy, czy jesteś wyznańcem, który otworzy ten magiczny portal.
Dobrze, chwileczkę tutaj.
Uwaga, musisz powiedzieć słowa: śmierć, kościotrup, mama, trup, trumna.
Śmierć, kościotrup, mama trup, trumna.
To nie działa.
Boom!
<laughs> Nie
Działa?
Mówię ci, że mam mały Herobrine, to musi
wyszło.
Nic się nie stało, dalej jest zamknięte.
powiedzieć.
Czyli co, czyli myślicie, że to małe Herobrine na 100% się powiedzieć?
Na 100%.
To... No w sumie, kurde, tak to piszę na tej książce, to chyba nie ma nawet co próbować. Ale to w takim razie, stary, my teraz nie możemy dopuścić, żeby on to powiedział, bo my nie wiemy, co tam jest. To jest najgorsze.
O, cześć pająka.
Cześć.
O, ale co? Halo? Co ty chcesz?
Co robicie?
Kobieto, zajmij się dzieckiem, bo go nie pilnujesz, samo jest w domu! Daj nam spokój tu pracować.
Próbujecie wchodzić.
Pracujemy!
Pracujemy, szukamy zagadki, rozwiązujemy zagadki.
Jakie zagadki?
Nie możemy ci powiedzieć teraz. Nie możemy ci powiedzieć, Palionka. Ale w każdym razie, powiem ci tak, Palionka. Wyczekuj dnia, kiedy coś się może stać i pilnuj swojego syna przede wszystkim. Dobra, idź do niego, Palionka, prosimy, idź do tego.
Dobra, no już, już, już.
Idź, pilnuj go, pilnuj go. Chłopaki, wydaje mi się, że jak ten portal się otworzy, to naprawdę może być koniec, więc po prostu zostało nam czekać, aż odpowie go te słowa odpowiednia osoba.